Jak to możliwe, że dumny naród, który zrodził imperium i stał się kolebką nowożytnego faszyzmu, mógł tak spektakularnie zawieść swojego najpotężniejszego sojusznika w najstraszliwszej wojnie w historii? Dlaczego wizja Benito Mussoliniego, by uczynić Włochy ponownie wielkimi, skończyła się jako tragiczna farsa, która w decydującym momencie obciążyła wojskowe ambicje Adolfa Hitlera? To pytanie jest kluczem do zrozumienia dynamiki osi i ostatecznego upadku marzeń o tysiącletniej Rzeszy i nowym Imperium Rzymskim. Włochy po pierwszej wojnie światowej były krajem wrzącym od niezadowolenia. Miliony zdemobilizowanych żołnierzy szukały miejsca w powojennej gospodarce, a polityczna niestabilność toczyła państwo, które w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego miało aż pięć różnych rządów. Poczucie okaleczonego zwycięstwa, wynikające z niezrealizowanych obietnic terytorialnych z traktatu wersalskiego, głęboko raniło narodową dumę. W to wrzące środowisko wkroczył Benito Mussolini, były socjalista i dziennikarz, który swoją charyzmą i oratorskim talentem zdołał porywać tłumy. Wykorzystał niezadowolenie społeczne, obiecując nowy porządek, który miał być odtrutką na liberalizm i bolszewizm. Jego marsz na Rzym w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, choć później mitologizowany jako wielki, niepowstrzymany zryw stu tysięcy faszystów, w rzeczywistości był demonstracją dwudziestu tysięcy ludzi, którzy czekali na rozkazy poza miastem. To nie siła militarna, a groźba jej użycia oraz decyzja króla Wiktora Emanuela trzeciego, który odmówił wprowadzenia stanu oblężenia i powierzył Mussoliniemu misję utworzenia rządu, wyniosły faszystów do władzy bez rozlewu krwi. Mussolini szybko skonsolidował swoją dyktaturę, eliminując opozycję i tworząc państwo totalitarne, które miało kontrolować każdy aspekt życia. Oprócz tajnej policji Owra, Duce umiejętnie wykorzystywał propagandę, media i projekty publiczne, by budować kult własnej osoby i jednoczyć naród. Jego uchwały z Kościołem w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, traktaty laterańskie, które uczyniły katolicyzm oficjalną religią państwową, zapewniły mu ogromne poparcie w katolickim kraju. Również programy robót publicznych poprawiające infrastrukturę i zmniejszające bezrobocie przyczyniły się do wzrostu jego popularności i reputacji geniusza, który tak sprawił, że pociągi jeździły punktualnie. Jednak pod tą fasadową popularnością kryła się mroczna wizja ekspansjonizmu. Mussolini marzył o nowym Imperium Rzymskim, dążąc do opanowania basenu Morza Śródziemnego, nazywając go Mar Nostrum, nasze morze, oraz ekspansji w Afryce Północnej i na Bałkanach, co określał jako włoską przestrzeń życiową. Pierwszym testem dla tych imperialnych ambicji była wojna w Etiopii w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Była to próba zmycia hańby klęski z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku i potwierdzenia mocarstwowej pozycji Włoch. Włoskie siły liczące sto dziesięć tysięcy ludzi, zaatakowały Etiopię, napotykając początkowo niewielki opór. Jednak to, co miało być kampanią błyskawiczną, ujawniło braki logistyczne i opór terenowy, co zmusiło Mussoliniego do zastąpienia generała Emilio de Bono marszałkiem Pietro Badoglio. W toku walk Włosi użyli broni chemicznej, w tym trzysta do pięciuset ton gazu musztardowego przeciwko celom wojskowym i cywilnym, ignorując protokół genewski z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Liga Narodów potępiła inwazję i nałożyła sankcje ekonomiczne, które okazały się jednak nieskuteczne. Co ciekawe, te sankcje zamiast osłabić Mussoliniego, wzmocniły jego popularność, a miliony Włochów świętowały zwycięstwo w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Konflikt w Etiopii, choć zakończony sukcesem, przyniósł niebezpieczne iluzje na temat rzeczywistej siły włoskiej armii. Badoglio twierdził, że wojna dowiodła niezdarności dywizji trójpułkowych, co doprowadziło do wprowadzenia lżejszych, dwupułkowych dywizji binaria, co okazało się katastrofalnym błędem w przyszłości, ponieważ były one zbyt małe i słabo uzbrojone w porównaniu do sił przeciwnika. Generał Baistrocchi ostrzegał Mussoliniego przed wyciąganiem fałszywych wniosków z wyjątkowo sprzyjających sytuacji i utrzymywał, że Włochy nie są gotowe na wojnę na dużą skalę, lecz jego rady zostały zignorowane. Kolejną awanturą militarną stała się hiszpańska wojna domowa tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty do tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, w której Mussolini interweniował po stronie nacjonalistów generała Franco. Włochy wysłały Corpo di Truppe Volontarie, C T V, które odegrało znaczącą rolę w walkach, choć bitwa pod Guadalajarą tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy okazała się kosztowną porażką, gdzie słabo wyposażone włoskie oddziały starły się z dobrze dowodzonymi siłami republikańskimi. Włoscy żołnierze, w dużej mierze ochotnicy skuszeni dodatkowym żołdem, często mieli kartoteki kryminalne lub byli w podeszłym wieku i cierpieli na różne dolegliwości, co wpływało na ich efektywność. Hiszpania ujawniła problemy z jakością oficerów i logistyką, ale Mussolini i jego sztabowcy, tacy jak generał Pariani, skupieni na idei szybkiej wojny, wyciągnęli niewłaściwe wnioski, jeszcze bardziej promując lekkie dywizje binaria. Relacje z Hitlerem były początkowo nacechowane wzajemną pogardą i ignorancją. Mussolini uważał Mein Kampf za nudne i gardził prostackimi teoriami rasowymi Hitlera. Na pierwszym spotkaniu w Wenecji w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Mussolini, choć mówił trochę po niemiecku, był zbyt arogancki, by użyć tłumacza, co utrudniało zrozumienie Hitlera i prowadziło do frustracji. Jednak pokazy siły Wehrmachtu podczas wizyty Mussoliniego w Niemczech we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku zrobiły na Duce duże wrażenie, prowadząc do zacieśnienia sojuszu, najpierw osi Rzym Berlin tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, a następnie Paktu Stalowego tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Mussolini pod wpływem Hitlera zaczął wprowadzać w Włoszech rasistowskie prawa, co było dramatyczną zmianą w polityce państwa. Kiedy Hitler rozpoczął inwazję na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a następnie błyskawicznie podbił Francję w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, Mussolini obserwował to z zazdrością i goryczą. Widział, jak niemiecka błyskawiczna wojna, Blitzkrieg, triumfuje, podczas gdy Włochy, mimo hucznych zapowiedzi Duce, były militarnie i gospodarczo nieprzygotowane do długiego konfliktu. Generał Carlo Favagrossa, szef Komisariatu Produkcji Wojennej, alarmował, że Włochy nie będą w pełni gotowe do walki aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a marynarka i lotnictwo miały osiągnąć pełną gotowość dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim i tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku odpowiednio. Brakowało kluczowych surowców, takich jak węgiel, złom żelaza, ropa i paliwo lotnicze, a możliwości przemysłu były ograniczone. Raffaele Riccardi, minister walut i dewiz, zwracał uwagę, że Włochy nie mają środków, by opłacić niezbędne importy, zwłaszcza paliw, a sojusznicza blokada dodatkowo pogarszała sytuację. Pomimo tych ostrzeżeń i wszechobecnego wśród ludności niepokoju przed wojną, Mussolini podjął decyzję o przystąpieniu do wojny dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, licząc na szybkie wbicie noża w plecy wyczerpanym demokracjom. Była to decyzja podjęta z pobudek politycznych, nie militarnych. Kampania grecka, październik tysiąc dziewięćset czterdziestego, kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, stała się tragicznym symbolem włoskich niepowodzeń i punktem zwrotnym w ich relacjach z Hitlerem. Mussolini, nie informując Hitlera, podjął próbę własnej, równoległej wojny. Uwierzył w fałszywe dane wywiadowcze o słabości greckiej armii i poparciu ludności dla Włochów. Początkowa ofensywa z Albanii, kontrolowanej przez Włochy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, była kompletną porażką. Włoskie dywizje Binaria, słabo wyposażone i źle dowodzone, utknęły w górach w zimowych warunkach, a Grecy zdołali nie tylko odeprzeć atak, ale i przejść do kontrofensywy, spychając Włochów w głąb Albanii. Włoscy żołnierze cierpieli na niedobory sprzętu i morale, z poczuciem, że są inferiorni wobec wroga. Mussolini w obliczu katastrofy musiał prosić Hitlera o pomoc. To właśnie niemiecka interwencja na Bałkanach w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w ramach operacji Marita ostatecznie pokonała Greków i Jugosławię, ale jednocześnie opóźniła niemiecką inwazję na Związek Radziecki, co miało dalekosiężne konsekwencje. Równie fatalnie Włochy radziły sobie w Afryce Północnej. Po początkowym, chwiejnym natarciu na Egipt Włosi ponieśli serię druzgocących klęsk z rąk Brytyjczyków w operacji Kompas. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Mussolini musiał prosić Hitlera o wsparcie, co doprowadziło do wysłania Afrika Korps pod dowództwem Erwina Rommla.
Rommel, lis pustyni, szybko stał się legendą, a jego umiejętność wykorzystywania terenu i taktyki okrążania brytyjskich sił przyniosła początkowe sukcesy. Jednak włoskie wojska, pomimo chwilowych sukcesów pod niemieckim dowództwem, były chronicznie niedofinansowane. Ich sprzęt, jak choćby czołgi M trzynaście, był przestarzały i zbyt wolny, a zaopatrzenie drogą morską przez blokadę aliantów okazało się koszmarem logistycznym. Ograniczona przepustowość portów, brak obrony przeciwlotniczej i wrażliwość konwojów na ataki lotnicze sprawiły, że marynarka wojenna Włoch, Regia Marina, mogła transportować jedynie bieżące potrzeby, a nie wystarczające ilości na ofensywę na dużą skalę. Mimo to Mussolini w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku nadal buńczucznie wierzył w zwycięstwo, mówiąc Hitlerowi, że wojna idzie dobrze. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, wbrew radom swoich generałów, Mussolini wysłał włoski korpus ekspedycyjny, a później ósmą Armię Włoską na front wschodni do walki z Z S R R. Żołnierze, choć początkowo wierzący w misję walki z bolszewizmem i niosący cywilizację rzymską, szybko zderzyli się z brutalną rzeczywistością. Zima, niedobory sprzętu zimowego, buty, mundury i braki w uzbrojeniu, na przykład lekkie karabiny maszynowe, drastycznie obniżyły ich zdolność bojową. W przeciwieństwie do Niemców, Włosi stosowali łagodniejszą politykę wobec ludności cywilnej, co obejmowało reaktywację szpitali, aptek, szkół i kościołów. Jednak na tle brutalności Wehrmachtu ta polityka była często odbierana jako słabość przez Niemców i nie powstrzymała pogorszenia morale. Katastrofa Stalingradu tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi do tysiąc dziewięćset czterdziesty trzy i radziecka ofensywa zimowa doprowadziły do druzgocących strat dla Włochów. Całe dywizje zostały zniszczone, a tysiące żołnierzy zginęło lub trafiło do niewoli w nieludzkich warunkach. Wielu z nich obwiniało Niemców za zdradę i złe traktowanie. Na Bałkanach okupacja włoska w Jugosławii i Grecji szybko doprowadziła do wzrostu ruchu oporu. Włosi w obliczu walk partyzanckich stosowali brutalne represje, paląc wioski i rozstrzeliwując cywilów w odwecie, co tylko podsycało nienawiść. Niemcy byli głęboko niezadowoleni z włoskich metod, a ich łagodne podejście do czetników, których Włosi używali w walce z komunistycznymi partyzantami, było źródłem ciągłych sporów. Mussolini, choć widział problem nadmiernego rozciągnięcia sił na Bałkanach, nie potrafił skutecznie zarządzać sytuacją, co dodatkowo obciążało Hitlera. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci oznaczał początek końca dla Włoch Mussoliniego. Alianckie lądowania w Afryce Północnej, listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i kampania tunezyjska tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zakończyły się całkowitą porażką osi. Mussolini, widząc upadek, nadal wysyłał Hitlerowi rozpaczliwe prośby o samoloty i paliwo, ostrzegając, że bez wsparcia lotniczego bitwa zostanie przegrana na morzu, zanim rozpocznie się na lądzie. Nawet wtedy, w agonii, Mussolini snuł nierealne plany politycznego nowego porządku w Europie, czy ataku na tyły aliantów przez Hiszpanię, co Hitler zbywał milczeniem. Prawdziwym ciosem było jednak alianckie lądowanie na Sycylii w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Mimo zaciętego oporu niektórych oddziałów, wielu włoskich żołnierzy, zwłaszcza Sycylijczyków, po prostu opuszczało pozycje i wracało do domów. Alianci byli często witani jako wyzwoliciele, a nie najeźdźcy. Niemcy krytykowali włoską niedbałość i brak zdecydowania w obronie. Włoskie siły zbrojne poniosły ogromne straty, około czterdzieści tysięcy osiemset zabitych i zaginionych oraz sto szesnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden jeńców wojennych. Morale wojska, choć karabinieri donosili, że ogólnie jest dobre, cierpiało na narzekania na racje żywnościowe, buty i opóźnienia w korespondencji. Kluczowy dla upadku Mussoliniego był charakter jego przywództwa. Brakowało mu zrozumienia strategii wojskowej i wielkiej strategii. Jego doświadczenie z pierwszej wojny światowej ograniczało się do frontu, co ukształtowało jego przekonanie, że wygrywa ten, kto chce wygrać, przedkładając morale i siłę woli nad faktyczne przygotowanie i logistykę. Pomimo ogromnej ilości danych na temat stanu sił zbrojnych, surowców i produkcji zbrojeniowej, Mussolini był niebywale nieświadomy rzeczywistości. Jego metody pracy były niezorganizowane i nieefektywne, często zajmował się drobiazgami, takimi jak zatwierdzanie hoteli dla wojska czy dystrybucja cytryn. Generałowie, tacy jak Badoglio czy Cavallero, choć z różnym stopniem zaangażowania, rzadko przedstawiali mu prawdziwe alternatywy strategiczne, ponieważ Mussolini podejmował decyzje na podstawie politycznych, a nie militarnych kalkulacji. dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na posiedzeniu Wielkiej Rady Faszystowskiej, pod wpływem zbliżającej się inwazji i powszechnego niezadowolenia, Mussolini został odwołany wotum nieufności. Król Wiktor Emanuel trzeci mianował marszałka Badoglio nowym premierem, co zapoczątkowało proces wycofywania się Włoch z wojny i ostateczne przejście na stronę aliantów. Publiczna reakcja była natychmiastowa. Ludzie cieszyli się z upadku Duce, wierząc, że oznacza to koniec wojny. Ostatecznie Włochy zawiodły Hitlera nie tylko z powodu niewystarczającego wyposażenia i słabego przywództwa, ale także przez głęboką dysfunkcję systemu faszystowskiego. Mussolini, zanurzony w iluzjach o własnej omnipotencji i zdolnościach strategicznych, ignorował ostrzeżenia i realia. Chroniczne braki surowców, nieefektywna produkcja zbrojeniowa, przestarzałe doktryny wojskowe i fatalne zarządzanie logistyką sprawiły, że Italia stała się ciężarem, a nie atutem osi. Od katastrofalnej kampanii greckiej, przez uzależnienie od niemieckiej pomocy w Afryce Północnej, po druzgocące straty na froncie wschodnim, włoskie operacje wojskowe wymuszały na Hitlerze angażowanie cennych zasobów, które mogłyby zostać wykorzystane gdzie indziej. Włochy, zamiast być potężnym sojusznikiem, stały się miękkim podbrzuszem, jak to ujął Churchill, otwierając drogę aliantom do serca Europy. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość i pomóc w realizacji jeszcze lepszych materiałów, zapraszam na mój profil na Patronite albo do skorzystania z jednorazowego wsparcia przez Suppi. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym materiale.